W sierpniu rozpoczął się kolejny sezon piłkarskich rozgrywek, w których startuje zespół Tęczy Homanit Krosno Odrzańskie. Za nami już trzy kolejki zielonogórskiej klasy okręgowej, w której mierzą się piłkarze z Krosna Odrzańskiego. Trzy kolejki i zaledwie jedno zwycięstwo i dwie porażki. Taki jest bilans gier zespołu Multicolores. W pierwszej serii gier na własnym boisku pokonali drużynę Błękitnych Ołobok trzy do jednego. W drugiej kolejce rozgrywek na własnym boisku ulegli zespołowi Wiktoria Szczaniec jeden do trzech. Trzecią kolejkę zespół z Krosna Odrzańskiego rozegrał na wyjeździe w Czerwieńsku. W ostatni weekend Piast Czerwieńsk pokonał Tęczę aż pięć do zera. Po trzech kolejkach Tęcza zajmuje dziewiąte miejsce w tabeli, na czele ligi Dozamet Nowa Sól i Stal Jasień, które odniosły trzy zwycięstwa. Poza zmaganiami ligowymi wystartowała także pierwsza runda Okręgowego Pucharu Polski. Piłkarze Tęczy pokonali w niej dwa do jednego zespół Sznuk Chociule. W kolejnym ligowym meczu Tęcza na własnym stadionie zmierzy się z zespołem Kargowia Kargowa. Początek meczu w sobotę, trzeciego września o godzinie siedemnastej.